Państwa bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek wywiadu w sporcie, tym razem na moim YouTube'owym kanale goszczę Dominika Pasternaka z T V P Sport. Cześć.
Dzień dobry.
Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pracujesz w T V P Sport. Jak się dostać do tak dużego ogólnosportowego portalu?
Generalnie u mnie to była dość zabawna historia, bo pojechałem ze znajomymi na mecz Polska-Anglia na Stadionie Narodowym. Mecz był bardzo interesujący, bo w ostatnich sekundach w zasadzie Damian Szymański zdobył bramkę na jeden do jednego. No i po powrocie do hotelu na następny dzień, gdzieś przeglądając rano Facebooka, zobaczyłem ogłoszenie, że T V P Sport szuka dziennikarzy. Jeszcze jak się okazało, w telewizji Jacek Laskowski zapowiadał ten staż. No, tego nie słyszałem, bo byłem na stadionie, no ale zobaczyłem ogłoszenie. Trzeba tam było wysłać C V, trzeba było nagrać taki filmik, w którym się przedstawiasz, opowiadasz o sobie, napisać też chyba jakiś list motywacyjny. No i to wszystko zrobiłem tam bez jakichś większych nadziei, że uda się przebrnąć, bo ja już wcześniej wtedy pracowałem w takiej mniejszej redakcji na Podkarpaciu. W sumie tam miałem około dwóch i pół roku stażu dziennikarskiego, tak to nazwijmy. No i wysłałem to C V, dostałem po miesiącu odpowiedź, że dostałem się do drugiego etapu. Później były rozmowy właśnie w takiej formie jak my dzisiaj, czyli formie online. Na tych rozmowach taka krótka ankieta dotycząca sportu, dotycząca wiedzy o sporcie, też rozmowy indywidualne z kierownikami redakcji. No i po tym etapie kolejna selekcja osób dostała się na staż jednomiesięczny do redakcji, to było dwadzieścia osób. Pojechaliśmy właśnie w listopadzie, tak, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Odbyliśmy miesiąc stażu. Po tym miesiącu połowa z nas pojechała do domu. Mnie udało się dostać do tego drugiego etapu. No i po tym grudniowym etapie jeszcze, można powiedzieć, połowa osób, czyli dodatkowe, no troszkę więcej, no bo sześć osób zostało, cztery odpadły. No i ostatecznie te sześć osób dostało się spośród pięciuset ponad, które wysłały C V do tego T V P Sport, więc ta droga była taka w zasadzie no z ulicy, tak? Każdy mógł spróbować swoich sił, każdy mógł wysłać C V, więc tutaj nie było jakiegoś wchodzenia bocznymi drzwiami, ani, ani nic ten, nic w ten deseń. No na pewno fajna przygoda, bo też trochę stresu, bo tak wyczekiwaliśmy na to, jak, jak kto się dostanie. Oczywiście były tam jakieś głosy, że ty się dostaniesz, ty się nie dostaniesz, ale to wiadomo, były tylko takie jakieś informacje niesprawdzone, więc trochę też dreszczyku emocji w tym wszystkim było. No i tak to się jakoś stało, że że zakotwiczyłem w T V P Sport i jestem do dziś.
Tak, bo ty piszesz o zarówno piłce nożnej, jak i tenisie ziemnym. Który sport jest twoją większą pasją?
Tak. No zdecydowanie piłka nożna, gdzieś od zawsze chciałem być piłkarzem, nie wyszło, więc postanowiłem pójść w stronę dziennikarstwa, aczkolwiek większą przyjemność yy, ostatnimi czasy sprawia mi też tenis.
jeśli chodzi o uprawianie tego sportu, bo jakbym miał wybrać, co wolę aktualnie, czy grać w tenisa, czy w piłkę, to wolę grać w tenisa, no ale z racji tego, że wywodzę się gdzieś z tej piłki, gdzieś dużo w nią grałem, też próbowałem swoich sił jako trener, ale to w takich bardzo amatorskich poziomach, no to ta piłka jest bliższa mojemu sercu, ale kosztuje mnie zdecydowanie więcej nerwów, więc jak czuję, że już jestem trochę zmęczony tą piłką, to siadam do tenisa, gdzie tych nerwów jest dla mnie przynajmniej zdecydowanie mniej, bo te, też, to też zupełnie inny sport, wiadomo, też są te emocje czasami nawet jeszcze większe, ale jakoś tak człowiek tego nie przeżywa, przynajmniej ja w porównaniu do piłki nożnej.
Mhm. Myślę, że wielu, wielu czytelników, ogólnie na przykład T V P Sport kropka P L zastanawia się, jak wygląda taki rutynowy dzień redaktora, dziennikarza tak właśnie tego portalu lub innych portali sportowych.
To jest generalnie, myślę, podobne w wielu redakcjach, chociaż no w innych nie byłem jakiś większy, tylko w T V P Sport, ale no zakładam, że tak to wygląda. No, możemy zacząć na przykład od zmiany porannej, bo są dwie zmiany, i poranna, i, i popołudniowa. No to na porannej zmianie zawsze o dziewiątej spotykamy się na takim kolegium redakcyjnym, gdzie zgłaszamy własne pomysły, co będziemy robić dzisiaj, jaki mamy na siebie plan. No i każdy gdzieś tam zgłasza jakiś tekst, do kogoś zadzwoni, zrobi jakiś wywiad. Oczywiście dostosowujemy się do bieżących wydarzeń bardzo często, no bo wiadomo, jak jest euro, to robimy rzeczy pod euro, nie pod Igrzyska Olimpijskie. Jak są Igrzyska Olimpijskie, to, to nie robimy o euro, także staramy się dopasowa- dopasowywać do tych bieżących wydarzeń, a poza też oczywiście tymi treściami, nazwijmy to tak autorskimi, no to też trzeba trzymać rękę na pulsie, kiedy dzieje się coś w sporcie, typu chociażby historia sprzed kilkunastu godzin dosłownie, czyli wycofanie się Huberta Hurkacza, no to szybko reagujemy, wrzucamy informację, że Hubert Hurkacz nie pojedzie na Igrzyska Olimpijskie, dzwonimy do ludzi, którzy chcieliby się wypowiedzieć na ten temat, dlaczego, czy to dobra decyzja, czy mógł jednak pojechać i skreczować w trakcie pierwszego meczu. No i już teraz widać, jak, jak to działają te współczesne media. To jest trochę gonitwa, to kto pierwszy, ten lepszy, kto zrobi lepszy tytuł, to nie da się tego ukryć, no ale to też jest dostosowane do czytelników, bo gdyby ludzie no, nie klikali w to, to by nie było później tego typu rzeczy, tak? No też nie chcę zwalać na czytelników, no ale generalnie wszystko jest gdzieś ze sobą związane, no i ten wyścig między redakcjami trwa, każdy stara się dostarczyć jak najlepsze treści, no i my też to staramy się robić, trochę wyścigując z innymi redakcjami, no i tak trochę odbiegam od tematu, no ale generalnie tak to wygląda, że są dwie zmiany, jedna poranna, druga popołudniowa i na tej porannej przeważnie jest więcej czasu na te lepsze treści, czyli no też dopasowujemy się do czytelnika, bo wiadomo, że ktoś czyta przeważnie te treści ambitniejsze, typu wywiady, jakieś reportaże, materiały rano gdzieś do kawy, a wieczorem już bazujemy po prostu na tym, co się dzieje, dopasowujemy się do transmisji, których teraz mamy dużo.
No właśnie, też zajmujesz się komentowaniem meczów, też z drugiej strony piszesz teksty. Co wolisz właśnie, pisanie czy komentowanie?
No zdecydowanie komentowanie. Też yy, przychodząc do T V P Sport, to przychodziłem z myślą, że będę yy, dziennikarzem takim telewizyjnym, yy, choć wcześniej nie miałem z tym do czynienia, yy, byłem raczej dziennikarzem piszącym, yy, no ale na, na tyle gdzieś została doceniona moja umiejętność pisania, że yy, powiedziano mi, żebym nie rezygnował z tego pisania, no i cieszę się też z tego, bo yy, jak mam być szczery, to praca właśnie przy pisaniu, przy takich wywiadach otworzyła mi bardzo wiele drzwi, różnych kontaktów, do, do newsów, do informacji. No i jestem pewien, że gdybym nie był w redakcji pisanej, no to dziś by nie miałbym możliwości porozmawiania z tyloma osobami, mieć jakichś swoich autorskich newsów, docierania do różnych osób, bo to naprawdę otwiera drzwi i to wydaje się czasami taka praca trochę mrówcza, bo wiele osób nie zobaczy może niektórych tekstów, niektórych rozmów, co na przykład nie obejrzy, czy na przykład co obejrzy mecz w telewizji, na przykład pierwszej ligi, no ale takimi małymi kroczkami sam budujesz później swoją pozycję no i daje ci to przewagę gdzieś później na rynku dziennikarskim, a ten rynek dziennikarski jest już naprawdę bardzo duży i przebić się w nim jest, jest bardzo ciężko, bo, bo po prostu ta konkurencja jest coraz większa i myślę, że ci dziennikarze, którzy właśnie tak od podstaw gdzieś budują tę swoją bazę kontaktów, szukają gdzieś swojej niszy, bo tak to teraz trzeba nazwać, no to później mają przewagę. No ja się cieszę, że też taką drogę obrałem, też sam los w sumie mi też taką drogę trochę obrał, bo, bo mogłem faktycznie iść typowo do telewizji, e, pracować tam na pełny etat, ale, ale tak się nie stało, a ta droga taka mieszana właśnie, trochę komentowania, trochę też czasami właśnie bycia przed kamerą, bycia reporterem i do tego pisania, no to był taki fajny balans, który myślę dużo mi dał już przez te, przez te trzy lata prawie, które już pracuję w T V P.
Jak wspominasz pracę podczas Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, komentowałeś mecze w technologii Hawkeye. Czym się różni właśnie komentowanie meczu w takiej technologii z takim komentowaniem zwykłego meczu na przykład z pierwszej ligi?
No różni się to tym, że naprawdę jak kończy się komentować i ściąga się słuchawki, to jest takie uff, duży po prostu e, wydech trzeba, e, trzeba zrobić, bo jest się zmęczonym, bo trzeba cały czas analizować, myśleć. To się wydaje takie prozaiczne, bo jak oglądamy ten mecz, no to mamy podpisanych zawodników, aczkolwiek to nie jest takie komentowanie, jak ktoś oglądał te mecze typu Ronaldo podaje do prawej strony, dośrodkowanie, główka, no nie, no to tutaj staramy się cały czas analizować. Mieliśmy próby tego Hawkeye'a, yy, wszelkie uwagi na bieżąco staraliśmy się wdrażać, bo też do końca nie wiedzieliśmy, z czym to się je, bo robiliśmy to jako pierwsi na świecie, yy, więc też nie wiedzieliśmy za bardzo, jak to będzie wyglądało. Także transmisja na pewno bardzo wymagająca. Yy, trzeba też było umiejętnie dopasować się do drugiej, do tak zwanej dwójki, czyli eksperta, no bo też nie mogło być tak, że ekspert na przykład analizuje grę w środku pola, a nagle ja wyjeżdżam z tym, no Ronaldo W tym sezonie strzelił piętnaście goli, ale poza tym też dorzucił dwanaście asyst, tylko no gdzieś trzeba było czasami wchodzić w ten dialog z tym, z tym, z tą dwójką, z tym ekspertem, zadawać pytania, bo, bo też myślę, że rzadko zdarza się w transmisjach, że dziennikarze, że komentatorzy zadają sobie pytania, gdzieś starają się prowadzić taki mini dialog, a tutaj to było wskazane, żeby tłumaczyć pewne rzeczy i, i fajne było to też, że mieliśmy, może nie narzucono od góry, ale była taka sugestia, że w momencie, kiedy my jako pierwsi komentatorzy czegoś nie wiemy, no to warto zapytać o to eksperta. No i były takie sytuacje, gdzie na przykład pytałem, czy dobrze było, że obrońca nie doskoczył w porę do zawodnika, czy jednak dalej powinien opóźniać, dochodząc do własnego pola karnego i ja się wtedy uczyłem i myślę, że odbiorca się też uczył, a patrząc po, po liczbach, jakie wykręciła ta transmisja Hawkeye, to jesteśmy naprawdę zadowoleni, bo, bo to było coś bardzo obiecującego z potencjałem na kolejne turnieje, bo, bo ta oglądalność była naprawdę bardzo dobra.
Co ogląda się na poziomie dziesiątek tysięcy widzów, czy nawet setek tysięcy?
Dziesiąt, tak, dziesiątek, tyś, dziesiątek tysięcy, w przypadku meczów reprezentacji Polski dochodziło do setek tysięcy.
Mhm. Teraz zmieńmy temat, może właśnie zajmijmy się samą piłką. Wiemy, że interesujesz się niższymi klasami rozgrywkowymi. Część graczy trafiła właśnie z poziomu powiedzmy trzeciej, drugiej czy pierwszej ligi do Ekstraklasy. Czy wróżysz komuś taki przypadek jak Dominika Marczuka w poprzednim sezonie, który trafił z pierwszej ligi do Ekstraklasy i stał się gwiazdą Ekstraklasy? Czy ktoś może powtórzyć jego wyczyn?
No ja życzyłbym sobie, żeby polskie kluby właśnie obierały taki kierunek pójścia w tę stronę mocniejszej penetracji tych, tych lig drugich, no nawet czasami trzecich, ale też przede wszystkim pierwszych właśnie związanych z tymi transferami. No Dominik Marczuk pokazał, że to jest bardzo dobra droga. Oczywiście to był taki złoty strzał, nie jest też normą, że to się będzie mm, za każdym razem sprawdzało, bo, bo nie ma reguły co do tego, jak to będzie wyglądało, aczkolwiek no to są zawodnicy, którzy często, jeśli wyróżniają się na tym poziomie pierwszoligowym, drugoligowym, to dają z siebie naprawdę dużo później w tej ekstraklasie, bo doceniają to, że otrzymali szansę, na którą tak zapracowali. Patrząc na ten sezon ekstraklasy, no na dziś, gdybym miał wskazać taką jedną postać, która gdzieś przebijała się z tych niższych lig w tym sezonie, w tym okienku transferowym, to powiem szczerze, na dziś trudno mi powiedzieć. Może wskazałbym z Zagłębia Lubin Igora, Igora Orlikowskiego. To jest piłkarz, który zadebiutował w meczu z Legią Warszawa, zebrał bardzo dobre recenzje. Miałem okazję być nawet na tym meczu oglądać, więc to jest taki piłkarz, który jeśli oczywiście będzie dostawał szansę, wiemy, że w tym Zagłębiu tej młodzieży jest sporo, to ma papiery na to, żeby gdzieś się przebić do wyższych, do wyższych lig nawet, ale przede wszystkim na to, żeby na stałe zakotwiczyć w pierwszym składzie. No i tego mu też, tego mu też życzę.
Bardziej, że to jest młodzieżowy reprezentant Polski. Uczestnik Euro, Euro U siedemnaście.
No właśnie.
Teraz zajmijmy się szczebel niżej. Czy jest jakiś transfer w pierwszej lidze, który można uznać za jakiś hit transferowy?
Mm, no, żeby wybrać tak jeden, to powiem szczerze, ciężko, ale to może wybiorę, wybiorę kilka. No, na pewno podobają mi się ruchy Wisły Płock, te mniej oczywiste, na przykład wskazałbym Przemysława Misiaka, przetransferowanego z Pogoni Siedlce właśnie do Wisły Płock, wyróżniający się obrońca na poziomie drugiej ligi, zbierał fantastyczne recenzje, no i teraz od razu dostał szansę w pierwszym składzie w drużynie Mariusza Misiury, który doskonale go zna przecież z tej drugiej ligi, bo pracował przecież na tym poziomie, więc to jest taki transfer, przy którym stawiam duży plus. Do tego Kamil Orlik w zespole Górnika Łęczna, furora w trzeciej lidze na testach Motorze Lublin, tam ostatecznie go nie wzięto, choć zbierał dobre opinie. No i tutaj jest w Górniku Łęczna. Krystian Lelek w Stali Stalowa Wola to jest też taka mniej oczywista postać, która uważam może odpalić, może zrobić różnicę. A jeśli mielibyśmy spojrzeć na te drużyny z samej góry, no to no Szymon Sobczak, tak, w Arce Gdynia to jest też postać, która myślę, że te liczby będzie dostarczała. Jeśli odejdzie Karol Czubak, to już tutaj Arka jest przygotowana tym napastnikiem, żeby go zastąpić i paradoksalnie myślę, że takie odejście Karola Czubaka może mu pomóc w tym regularniejszym zdobywaniu bramek, bo gra na dwóch napastników w Arce Gdynia to nie do końca się sprawdziło w tym ostatnim meczu i myślę, że trener Łobodziński od tego odejdzie. Kogo jeszcze mógłbym rzucić? No na pewno Łukasza Zwolińskiego. No to jest transfer przez duże T do Wisły Kraków. Raków Częstochowa tego zawodnika odstawił. No to, to nie był piłkarz na Raków Częstochowa, to też sobie powiedzmy, aczkolwiek w Ekstraklasie myślę spokojnie mógłby zatrudnienie znaleźć. Poszedł do pierwszej ligi. No i ja sobie nie wyobrażam, żeby on minimum dziesięciu bramek nie zdobył w tym sezonie, ale myślę, że liczą jeszcze w Krakowie na więcej. To jest też, też taka, takie przygotowanie pod odejście Angela Rodado, więc dobrze, że Wisła o tym myśli. No a skoro przy Wiśle jesteśmy, to jeszcze dodam Oliwiera Sukiennickiego ze Stali Stalowa Wola, piłkarz, który mi się bardzo podobał na poziomie drugiej ligi, no i teraz też pokazuje Wiśle Kraków, że ma papiery na granie. No bardzo dużo jest tych transferów, mógłbym tak wymieniać i wymieniać, no ale i tak później boisko to zweryfikuje. No ale cieszy mnie to, że sięgają te kluby z pierwszej ligi po tych młodych zawodników, właśnie typu jak Sukiennicki, jak Misiak. Tą drogą bym dalej na ich miejscu szedł.
Wspomniałeś o Wiśle Kraków. Jak uważasz, do czego dojdzie w tym sezonie Wisła Kraków? Czy awansuje do Ekstraklasy? Jak się zaprezentuje w europejskich pucharach?
Myślę, że bezpośrednio do Ekstraklasy nie awansuje mimo wszystko. Um, uważam, że są lepsze drużyny, to od razu mogę wymienić. Miedź Legnica. Na dziś myślę, że to jest lepsza drużyna od Wisły Kraków. Do tego Arka Gdynia, która mimo wszystko zaczęła źle, ale myślę, że w dalszej części sezonu będzie mocna. Wisła uważam, że będzie się przedzierała przez baraże. No i w tych barażach faktycznie może się okazać najlepsza. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Co do europejskich pucharów, no to niech ta zabawa trwa, niech to będzie jak najdłuższa przygoda Białej Gwiazdy na tym poziomie. No, Rapid Wiedeń raczej się nie uda, Rapidu Wiedeń raczej się nie uda przejść, aczkolwiek później zobaczymy. Spartak Trnawa to jest chyba rywal w zasięgu, choć wiadomo, no, Lech się o tym przekonał, że, że to jednak nie taka słaba drużyna, aczkolwiek e, Wisła z perspektywy tego, że w żadnym meczu praktycznie nie będzie faworytem, może sobie na luzie grać, a przy Reymonta e, będzie miała duży handicap w postaci tej, tej fanatycznej publiczności, także jakbym miał stawiać, to myślę, że do czwartej rundy Ligi Konferencji Wisła jest w stanie dojść, a tam nie wiem, kogo wylosuje, więc, więc nie powiem, czy się zakwalifikuje do, do fazy grupowej, czy nie.
Teraz trochę temat taki trochę mniej może fajniejszy, temat problemów klubów. Wiemy, że Warta Poznań miała problem z dostaniem licencji, nie wiadomo było, to, czy na jakim stadionie zagra. Na drugiej, w drugiej lidze mam przypadek Wisły Puławy, drużyny, która nie wiadomo, czy w ogóle zagra. Przełożyła swój pierwszy mecz. Ekipę Raduni Starzyca, która już, Stężyca, która już wycofała się z rozgrywek drugiej ligi. Czy takie problemy będą się nawarstwiały na tym szczeblu poniżej Ekstraklasy?
Myślę, że tak, że z racji tego, że w polskiej piłce jest bardzo dużo pieniędzy pochodzących ze spółek Skarbu Państwa, które są wydawane przez prezesów, no i ogólnie osoby zarządzające tymi klubami lekką ręką, stąd też te problemy będą się nawarstwiać, bo kiedy dochodzi do zmian politycznych, co chociaż widać po Raduni Stężyca, i ten kurek jest ucinany, to kluby absolutnie nie są zabezpieczone na to, żeby radzić sobie bez tych wpływów. Ja szanuję na przykład takie podejście Beniaminka Świtu Szczecin, który ma siedemdziesiąt pięć procent budżetu pochodzącego z prywatnych środków, dwadzieścia pięć procent ze środków miejskich. To jest taki zdrowy system, w którym no, ewentualne nawet ucięcie tych pieniędzy jakoś strasznie nie skomplikuje życia tej drużynie. Wiadomo, będzie trochę biedniej, ale nadal będą w stanie grać. Także z tego względu, że no, większość tych klubów jest finansowana w dużej mierze przez środki miejskie, przez jakieś firmy e, właśnie związane z finansami publicznymi, no to, to trudno będzie zbudować tu stabilność. To jest liga, kiedyś powiedział mi trener Raczyński, były trener zresztą Wisły Puławy, to jest liga bankrutów, ja się z tym zgadzam, bo o ile ktoś na dziś nie jest bankrutem, to nie jest powiedziane, że za pół roku tym bankrutem nie będzie, jeśli nie, nie dojdzie do jakichś zmian strukturalnych właśnie na, na poziomie politycznym. Także no my nie budujemy nic trwałego w tej polskiej piłce, e, jesteśmy na poziomie takim nijakim w zasadzie i mało jest takich poważnych projektów, jeśli chodzi o tę pierwszą, drugą ligę, bo, no bo tak to wygląda, że jak ktoś sypnie kasę z góry, to, to można sobie pograć, jak nie, to, to później się zabawa kończy i niestety to nie dotyczy tylko drugiej ligi, czy tam pierwszej, to dotyczy nawet klubów, nie wiem, w okręgówce, w czwartej lidze, przecież co chwilę słyszymy o jakichś wielkich tworach w czwartej lidze czy w piątej, gdzie biorą, no nie chcę mówić brzydko, ale no powiedzmy emerytów, którzy tam mają tam po sto, po sto pięćdziesiąt meczów na poziomie drugiej ligi, płacą im horrendalne pieniądze, no i to jest jakiś wymysł właściciela, po roku on się wycofuje i jest koniec zabawy. No ja kibicuję na przykład Wieczystej Kraków, która robi wszystko za prywatne środki. Wiadomo, że przepłaca tych piłkarzy, no ale skoro właściciel chce się bawić, to niech się bawi. Na przykład Termalice też bardzo kibicuję, bo, bo to jest klub, który ma własne pieniądze, buduje coś na własnych zasadach, a nie stara się mm, robić coś z pieniędzy podatników, tak? To na dłuższą metę się na tym po prostu uważam nie zajedzie.
Mhm, właśnie wspomniałeś o Wieczystej. Jak uważasz, dokąd ten projekt dojedzie i czy w tym sezonie już awansuje do Ekstraklasy, do, do rozgrywek pierwszej ligi?
Tak, myślę, że Wieczysta awansuje do pierwszej ligi, mimo tego, że ten pierwszy mecz przegrała, choć powinna go wygrać, miała na tyle sytuacji, że mogła spokojnie tę Resovię pokonać, ale szacunek dla Resovii, dla tego młodego bramkarza Tetyka, który tam się świetnie w tym meczu spisywał, no i generalnie dla, za poświęcenie Resovii w obronie, bo też Resovia mogła podwyższyć ten wynik, to też nie było tak, że, że Resovia jedną akcję przeprowadziła, piękny strzał Górskiego i koniec, tylko Resovia swoje sytuacje miała, aczkolwiek Wieczysta, myślę, że w momencie pożegnania Sławomira Peszki, a to na pewno myślę nadejdzie prędzej czy później, raczej prędzej, to po zatrudnieniu nowego trenera ten, ten, ta drużyna będzie po prostu lepiej wyglądała, bo ona taktycznie jest przygotowana na dziś, tak? To taktycznie jest bardzo słaby zespół i, i myślę, że z drużynami porównywalnymi, bo Resovii jednak zaliczam do porównywalnych pod względem takim też taktycznym, bo no to jest drużyna jednak jeszcze przed chwilą pierwszoligowa, ale takie zespoły chociażby jak Polonia Bytom, jak Chojniczanka też będą bardzo trudnymi rywalami dla Wieczystej, stąd myślę, że ten projekt ze Sławomirem Peszko za daleko nie dojedzie, ale później po zmianie trenera, że zależy kogo oni tam sobie wymyślą, to, to będzie na tyle mocny skład, że oni tymi indywidualnościami przepchną tę drugą, te, tak, tę drugą ligę, bo no mogą awansować nawet trzy zespoły, więc tutaj jest o wiele łatwiejsza sytuacja niż było to w trzeciej, gdzie wchodziła tylko jedna drużyna.
Dopiero w drugiej lidze zobaczymy derby miejskie. Czy to jest taki duży problem, że będzie derbów w Łodzi, nie będzie derbów na przykład Krakowa, tylko właśnie dopiero w drugiej lidze zobaczymy, tak, Warszawy, no to jest długo.
Rzeszowa.
Właśnie tylko zobaczymy w drugiej lidze derby Bielska-Białej pomiędzy Rekordem, czyli Beniaminkiem, a Podbeskidziem, czyli Spadkowiczem. Czy taki urok tych derbów miejskich, który na pewno jest, przeszkodzi w kreowaniu pozytywnych rozgrywek takiego wielkiego widowiska sportowego w Ekstraklasie pierwszej lidze?
No derby to jest najciekawszy mecz sezonu, przynajmniej dla mnie, niezależnie jakie to są derby, czy to derby Łodzi właśnie, czy Rzeszowa, e, czy, no, czy przede wszystkim Krakowa. No ale no nie mamy na to wpływu, no tak się dzieje, że Wisła nie chce awansować do Ekstraklasy, Ł K S nie chce się w niej utrzymać, e, stąd trudno oczekiwać, żeby te derby były. Wiadomo, że widowisko na tym traci, traci na tym też frekwencja, bo takie mecze przyciągają na trybuny komplet publiczności zazwyczaj, więc to duża strata. No aczkolwiek no cieszmy się z tego, co mamy, czyli te derby Bielska-Białej, które będą w drugiej lidze. No nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało, bo no nawet za bardzo nie wiem, jak wygląda jeszcze stadion Rekordu. No pamiętam go z Pucharu Polski, więc generalnie to jest taki też obiekt osiedlowy, aczkolwiek no tam na pewno musieli go dostosować jakoś do rozgrywek drugiej ligi. No szkoda, że tych derbów nie będzie, aczkolwiek w drugiej lidze mamy w tym sezonie na tyle atrakcyjne drużyny, jak chociażby Podbeskidzie, jak chociażby Zagłębie Sosnowiec, że one jakoś to, jakoś to nadrabiają. W pierwszej Arka Gdynia, Wisła Kraków, Miedź Legnica, no to są też zespoły, które przecież przyzwyczaiły nas do gry w Ekstraklasie, więc tego futbolu nie zabraknie, emocjonującego, choć wiadomo, że tej otoczki, <clears throat> otoczki derbowej będzie brakowało, bo, no bo to są jednak takie dodatkowe emocje. No ale może w przyszłym sezonie.
Hmm? Zajmijmy się jeszcze, powrócimy do pierwszej ligi. Mówiłeś o faworytach, o Miedzi Legnica między innymi, natomiast które zespoły według Ciebie powinny bać się o relegację z pierwszej ligi?
No myślę, że Beniaminkowie będą musieli się, będą musiały się obawiać. Kotwica Kołobrzeg mimo tego dobrego startu, czyli remisu z Wisłą Płock, no myślę, że w dalszej perspektywie, patrząc na strukturę organizacyjną w tym klubie, na to, że ten skład jest nadal drugoligowy mimo wszystko, to będzie miała duże problemy, a to, że zremisowała z Wisłą Płock, to nie jest żaden wyznacznik, bo ten początek sezonu, to tutaj będą się duże, różne rzeczy działy. Pogoń Siedlce też będzie miała ciężko, bo transfery uważam średnie, kadra średnia na drugą, na pierwszą ligę, ona w drugiej lidze nie była jakaś wybitna, a co dopiero w pierwszej, także Pogoń Siedlce na dziś to jest moim zdaniem najsłabsza drużyna e, pierwszej ligi, e, a trzecim Beniamin, a trzeci Beniaminek, czyli Stal Stalowa Wola, myślę, że będzie miał ciężko na pewno, ale patrząc po tym, co widziałem wcześniej, jeszcze w drugiej lidze i teraz w tym spotkaniu z Górnikiem Łęczna, choć wiem, że przed chwilą mówiłem, żeby się nie sugerować tymi pierwszymi meczami, no to jednak znam dobrze strukturę w Stali Stalowa Wola, znam dobrze trenera, wiem, jak funkcjonuje ten zespół i jakoś jestem spokojny o to, że no będą na pewno ciężary, będą emocje, ale myślę, że Stalówka się utrzyma, więc ją bym tutaj wykreślił, a jako trzeciego spadkowicza bym dał albo Znicz Pruszków, albo Chrobrego Głogów. Jeden z tych dwóch zespołów uważam, że, że z ligą się pożegna.
I na koniec, kto według Ciebie zostanie królem strzelców pierwszej ligi?
Królem strzelców. Hmm. Nie postawię na Angela Rodado, bo myślę, że on odejdzie. Karol Czubak myślę, że też z tej ligi odejdzie, więc tak bezpiecznie celując na zawodnika, który myślę, że dotrwa do końca sezonu, dałbym na Łukasza Sekulskiego, bo już było widać w tym pierwszym meczu, że on dalej to ma, że do tych sytuacji dochodzi. Co prawda ich nie wykorzystuje na razie, ale myślę, że zacznie mimo wszystko ta korona króla strzelców jest jak najbardziej do osiągnięcia przez napastnika Wisły Płock.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był Dominik Pasternak z T V P Sport.
Dziękuję bardzo.